Siema, dzisiaj przygotowałem dla Was ranking top dziesięć najlepszych figurek LEGO Star Wars. To moja subiektywna lista, nie musicie się z nią oczywiście zgadzać. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która figurka jest top jeden waszym zdaniem. Jestem bardzo ciekawy. I co, zostawcie lajka, suba, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału. I już przechodzimy do miejsca dziesiątego. Na właśnie dziesiątym miejscu znajduje się klon z trzysta dwudziestego siódmego Korpusu Galaktycznego. Jest, ma nowy odlew pauldronu i jest wykonany poprawnie. To jedyne, co mogę o nim powiedzieć. Miejsce dziewiąte to nikt inny jak Obi-Wan z nowego V dziewiętnaście Torrent. Jest to całkiem ciekawa figurka. Ma ładnie zadrukowane rączki, tak samo tors. Lecz nie przekonuje mnie, dostaliśmy już dużo bardzo Obi-Wanów i nie przekonuje mnie, żebym kupił ją. Miejsce ósme to Beach Trooper. Macie porównanie też z poprzednią wersją, y, tej figurki. Moim zdaniem, no mi się fi-, figurka bardzo podoba, ta nowa. No i co, to tyle chyba mogę powiedzieć. Miejsce siódme to Solitus, który występuje w serialu Reboot the Galaxy. Mogę powiedzieć o tej figurce, że na pewno ma oryginalne szaty, widać też jakiś łańcuch i ciekawa buźka. Miejsce szóste. Komandor Bacara. Mm, Z tego co wiem, to jest nowy odlew hełmu i pierwszy raz ta figurka się pojawia, więc myślę, że to całkiem wysoko jak na nią. Miejsce piąte. To nikt inny jak Komandor Bly. Dostał pauldron jak zwykłe klony z trzysta dwudziestego siódmego Korpusu Galaktycznego, ale jest moim zdaniem troszeczkę lepiej zrobiony niż one. Miejsce czwarte należy do mistrza Plo Koona, który pojawił się po kilku latach przerwy. Ma najlepszy odlew głowy ze wszystkich poprzednich wersji. Miejsce trzecie to piernikowy Vader. Jest to figurka, która naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to odskocznia od takiego zwykłego mm, Vadera, który możliwe i by się pojawił w A T T. Macie również porównanie innych Vaderów.
Miejsce drugie to Palpatine ubrany w szaty Wiecznego Sitha. No, figurka jest bardzo ładna, jak na siedemdziesiąt pięć złotych w encyklopedii. No, naprawdę super. No i miejsce pierwsze to Jango Fett. Jango Fett z U C S-a, który ma zadrukowane rączki. Po prostu nic dodać, nic ująć. No, nie wiem, jakby można było lepiej zrobić tą figurkę. No i to tyle. To na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału.